Cześć kochani, <laughs> witam się z, z Wami w nowym filmie i dzisiaj taki nowy fryz. <laughs> Nie no, śmieję się, po prostu zagarnęłam sobie te włosy. Zabieram się za malowanie i zaraz będziemy sobie pokazywali, a właściwie ja Wam będę pokazywała ciuszki, które zakupiłam w lumpeksie. Słuchajcie, jest tam jeden smaczek, ale to taki konkretny smaczek i to Paweł chyba przejmie łowy lumpeksowe zdecydowanie, słuchajcie, bo on to dorwał. Także jestem ciekawa, czy Wam się będzie podobać. Na usta, słuchajcie, nałożyłam sobie, znalazłam w końcu, bo zgubiłam gdzieś tam w otchłani moich kosmetyków, Winky Lux i to jest taki koloryzujący jakby sztyft i to on mi zrobił te różowe usta, a jak wiecie, moje usta nie mają w ogóle pigmentu. Jestem bezpigmentowo ustna Asia <laughs> I, i generalnie właśnie sobie czasami nakładam, żeby trochę mieć inny kolor. Teraz mam takie juicy usta. Yy, słuchajcie, maluję się i tylko chciałam powiedzieć, że maluję się jak zwykle tym. Słuchajcie, od momentu jak miałam możliwość przetestowania tego podkładu kremu B B, wiecie co, to nazwane jest podkładem matującym, ale powiem Wam szczerze, że dla mnie to jest taki krem B B C C, który bardzo naturalnie i fajnie wygląda, tworzy taką drugą skórę, bez, wiecie, jakichś niedoskonałości czy przebarwień, także nakładam sobie to i za chwileczkę widzimy się przy lumpach. Nie wiem ostatnio, co ze mnie za youtuberka, ale zapraszam oczywiście do zostawienia łapek w górę i do subskrypcji. Ostatnio zapominam o tym. <laughs> Nie ociągajcie się, działajcie. <laughs> Jestem wyszykowana, jak widzicie mój make-up. Słuchajcie, podrasowałam i tak naprawdę na usta oprócz tamtego produktu, który Wam przed chwilą pokazywałam, nałożyłam jeszcze tylko ten, czyli mój klasyk Istanbul z N Y X, to jest ten matowy. Zobaczcie, jak usta wyglądają tak turbo, naprawdę soczyście. W ogóle ten makijaż mi się tak podoba, a tym razem nałożyłam troszeczkę inne produkty niż do tamtego makijażu we filmie z Liren. Nałożyłam ten bronzer i nic więcej tak naprawdę, jeśli chodzi o przybrązowienie, a jeśli chodzi o tutaj policzki, to one są takie, widzicie, fajnie rozświetlone, a to jest zasługa tego właśnie rozświetlacza z Bell z Biedronki. Super, naprawdę bardzo mi się podoba i wydaje mi się, że w ogóle tutaj teraz, tak jak jestem ogarnięta, to tak wyglądam świeżo. Nie wiem, dajcie mi znać, może to jest tylko moje złudzenie i nie wiem, tutaj się jakoś czaruję specjalnie. Ale słuchajcie, przybywam. O, tutaj mam całą kupę rzeczy, bardzo fajnych rzeczy. E, także zabieram się za pokazywanie Wam. Tym razem wszystkie ciuszki już mam wyprane. E, I słuchajcie, pokazuję od początku.
Taka fajna bluza. To jest bluza mojego Pawła, taką sobie znalazł. Nie powiem, że też mi się bardzo podoba, ale nie będę mu jej podkradać. Fajny tutaj ma ten nadruk, taki chmurkowy troszeczkę, podoba mi się ten vibe. Granatowa, w ogóle nie zniszczona, jego rozmiar, rozmiar M. Fajna, bo w środku ma tego takiego ala misiaka, coś takiego. Wiecie, że jest taka cieplejsza, fajniejsza teraz na tą porę jesień, zima, także taką zdobycz sobie znalazł tutaj z kieszonką, taką kangurkę, bardzo, bardzo, bardzo fajna. No i teraz już mogę mu ją dać do szafy, bo wiecie, ja się wstrzymałam, yy, nagrywałam ten filmik troszeczkę później tym razem i mówię, nie, nie, nie ruszaj, nie ruszaj, jeszcze nie możesz jej zakładać, bo ja muszę nagrać szybko filmik, żeby pokazać moim widzom. Kolejna rzecz, też nie dla mnie, słuchajcie, to są takie super spodnie. Wszystkie super spodnie Kubusia, takie zimowe, super, po prostu ciepłe. Wiecie, one są snowboardowe, tutaj mają tą taką gumeczkę z tym zabezpieczeniem, żeby żadne zimne powietrze nam nie wchodziło. Słuchajcie, mamy tutaj te szelki, także fajnie, bo one są też na gumce, więc nie będą w żaden sposób ograniczały Kubusiowi ruchów. Możemy je odpiąć, mamy tutaj zamek, mamy tutaj rzep. O, jeszcze z napą, więc super, bardzo fajne zabezpieczenie. To jest w ogóle ta firma Mountain Warehouse i w ogóle jego rozmiar siedem osiem lat, więc ekstra. My szukaliśmy takich ciepłych spodni na zimę. Kuba sobie po prostu takie spodnie bardzo często zakłada na zwykłe dresy i w przedszkolu później je ściągamy i sprawa załatwiona. Także bardzo, bardzo wygodne i taki tip dla rodziców, jeśli tak nie robiliście, to polecam, bo później dziecko nie ma problemu z rozebraniem się. Fajnie, bo mamy też na nogawkach zamki, czyli możemy na takie większe buty sobie założyć te spodnie. Super, będzie mu pasowało kolorystycznie do kurtki, bo ma taką czarno-szarą, także na pewno się ucieszy, on jeszcze nie widział. Teraz rzecz dla mnie, zobaczcie, no jest wyprana, nie jest wyprasowana, więc troszeczkę pognieciona jest. I tak, fajnie, ASOS znowu, rozmiar trzydzieści osiem i znowu basic, tutaj wiecie, jakiś ładny łańcuszek, moje kółeczko, poczekajcie, zaraz Wam pokażę. O, ślicznie to wygląda, ja bardzo lubię tak nosić łańcuszki, czy jakiś łańcuch taki mocniejszy też będzie bardzo fajnie wyglądał i robił stylówę, nie ukrywajmy. Ja bardzo lubię, jak wiecie, markę ASOS, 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 bardzo fajne mają jakościowe i te swoje produkty ma, mają naprawdę, naprawdę super. Chyba ostatnio miałam białą znalezioną, także teraz czarną. Może to był dwupak i ja znalazłam i jedną, i drugą, kto wie. Krótki rękawek, bawełniana, bardzo fajna jakość. Polecam, jak będziecie w lumpach widzieli właśnie coś tej marki, to się zainteresujcie, bo ja zbieram. Ja zbieram, co prawda w lumpeksach, ale zbieram. Tutaj, słuchajcie, wzięłam coś, no nie mogłam przejść koło niej obojętnie.
Niestety to nie jest mój rozmiar, także jeśli jesteście zainteresowane taką piękną bluzokurtką, z tyłu ma tak fajnie e, zrobione plecy, tak wiecie, w trójkąt, czyli podkreśla nam to wszystko. Tu na biuścik e, te szwy ładnie idą. Mamy kieszonki na napy. Możemy ją sobie rozpiąć i tutaj jest ta taka siateczka. To jest rozmiar, słuchajcie, X S. Dlatego ja nawet jak troszeczkę bym schudła, no nie wejdę w X S, chociażby w biuście i w ramionach, bo ja jestem dość szeroko barczasta, jak widzicie, ale naprawdę jest obłędna, więc stwierdziłam, że dobra, yy, biorę i wyląduję na moim vinted. No co mam powiedzieć, no jest piękna, żałuję strasznie ten kolor, o Jezus. Jak ładnie by mi do tej bluzki pasowała w ogóle. Także zapraszam na moje vinted. Taka sobie bluzo, kurteczka będzie tam na sprzedaż. E, także zerknijcie, a naprawdę no Nike, ja bardzo lubię rzeczy Nike, także o tym wiecie na pewno, jak mnie oglądacie dłużej. Kolejna turbo fajna rzecz. I tak, mamy spódnisie Levisa, tak, grafitowa, jeansowa. Tu jest rozmiar dwadzieścia siedem. Bardzo, bardzo fajnie wygląda, zgrabnie wygląda na pupie. Wiecie co? No ja bardzo lubię rzeczy Levisa. Mam kurtki, mam kurtki, mam też taką kurtkę właśnie czarnografitową, więc będzie rewelacyjnie pasowała. Pokażę Wam zresztą, pokażę, jak to będzie wyglądało razem. Taki total look jeans, ale w innym kolorze, nie w takim niebieskim, denimowym, tylko, tylko właśnie w takim. No, jestem ciekawa waszej opinii, ale jak ja ją zobaczyłam, mówię, o wow, jak się cieszę, że jest moja, naprawdę, i że jest mój rozmiar, bo to wiecie, rzadko kiedy się zdarza, żeby trafić coś tak super i jeszcze w swoim rozmiarze. Kolejna rzecz i tak na koniec sobie zostawiam smaczek i tak patrzę sobie na niego, ale kolejna rzecz, Paweł jak zobaczył, mówi, chyba sobie żartujesz, że to weźmiesz. Ja mówię, nie, nie żartuję, mi się podoba i biorę. I słuchajcie, taki fajny detal różowy, bardzo lubię takie rzeczy na rękawie i tutaj na zakończeniu. Szkoda, że jeszcze nie ma tutaj na, na kołnierzyku, no ale trudno. Słuchajcie, taki, taki beżowo-szaro-czarny w plamki. To jest pewnie jakiś lampart, panterka albo coś takiego. Mój mąż strasznie nie lubi printów zwierzęcych. Dlatego jak widział, że ja to w ogóle wzięłam, mówi, nie, błagam, nie bierz. Ja mówię, będę chodziła nie przy tobie w tym, a i tak pewnie się zdarzy, że przy nim też założę.
Słuchajcie, dodatkowo firma mnie skusiła, Marks and Spencer, i wiem, że jest to sieciówka. Nie wiem komu, yy, dlaczego się komuś ubzdurało, że ja mogę o tym nie wiedzieć. Przecież wiem, słuchajcie, tylko wiem, że w Polsce kiedyś były sklepy, u nas nawet w Poznaniu w Malcie był jeden, a niestety już nie ma. Także bardzo ubolewam i rzeczy Marks and Spencer kupuję sobie po prostu w lumpie. Jak kiedyś mi będzie dane podróżować, to wtedy będę sobie kupować za granicą nowe rzeczy u nich. Nie wiem właśnie, może wiecie wy wysyłkowo jak oni, czy do Polski wysyłają, ale no bardzo fajne, bardzo taki jest. Oczywiście to nie jest jakaś wełna, czy nie wiem co, już Wam mówię. Mój rozmiar emeczka i tutaj co my tu mamy? To jest pięćdziesiąt pięć procent poliamid i czterdzieści pięć procent akryl, więc nie jest to nic, wiecie, super, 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 ale naprawdę w odczuciu on jest bardzo fajny. Wydaje mi się, że nawet do mnie pasuje. Wiecie, że ja jakoś super swetrowa nie jestem. Sweter musi mieć coś w sobie, żebym na niego zwróciła uwagę. No ale tutaj tu on mi się bardzo podoba, więc taki sobie po prostu wzięłam. I ostatnia rzecz to jest taka fajna. Może nie, może nie każdemu będzie się podobać. O, może tak. Nie każdemu będzie się podobać, ale tak, mi się podoba kolor. Eee, I podoba mi się po prostu całokształt. I teraz tak. Mamy tutaj taką chusto, chusto szal Kenzo. Proszę bardzo. Kenzo. Jest, jest. Pokazałam Wam, <laughs> chociaż wiecie, jak ja będę nosić to, to to nie będzie miało takiego super znaczenia, bo to po prostu nie będzie tak turbo widoczne mocno. Nie wiem, coś ostatnio mam fazę na słowo turbo. Wyleczcie mnie z tego. O, i ona jest taka fajna, bo ona jest taka duża. A wiecie co? Mi brakowało takiej fajnej chusty do mojej ramoneski, żeby ją nosić. I, i co myślicie? Co myślicie? Bo mi się <laughs> bardzo podoba. Naprawdę. Trochę te oczy są takie, hmm, takie wiecie, trochę mroczne może, może nie, ale bardzo mi się podoba, naprawdę. Kolor jest konkretny, bo to jest tutaj, przekłamuję trochę na taki różo-arbuz w kamerze. Tak naprawdę ona jest taka mocno fuksjowa, taka intensywna, intensywna fuksjowa malina. O, może taka malina. O, może teraz bardziej tutaj widać kolor niż tutaj. Trochę światło tutaj jednak przekłamuje nam kolor, no ale bardzo mi się podoba. Jestem mojemu mężowi bardzo wdzięczna, że znalazł dla mnie coś takiego. Wiadomo, że on nie będzie w tym chodził.
No i mam, i mam moje pierwsze Kenzo. Niektórzy mają Gucci, niektórzy mają Versace, różne fajne rzeczy z lumpe, lumpeksu, a ja mam Kenzo. I co śmieszniejsze, jestem bardziej vibe Kenzo. <laughs> Nie wiem, jakoś po, po prostu podobają mi się ich rzeczy, buty. Czy ja już miałam coś? Zamówiłam kiedyś buty, ale coś było z nimi nie tak i odesłałam. Bo na Zalando Lounge bardzo często jest Kenzo i właśnie teraz jest Kenzo. Także co prawda jak to oglądacie, to już Kenzo nie ma, <laughs> ale, ale tam można zaglądać śmiało. Także kochani, to by było na tyle, jeśli chodzi o mój haul lumpeksowy. Nie mierzę tego dla Was, także wiecie już, że na pewno będą stylówki. Na pewno będą stylówki. Już coś tam Wam powiedziałam, jakie na pewno. Ale tak, zostawiam sobie taką rezerwę na te stylóweczki, bo nie ukrywam, że troszeczkę męczyły mnie te try-on haule. Na pewno do nich wrócę, ale nie wiem, jak, jak mi się to zepnie czasowo. Mam Kubę w domu, także muszę naprawdę, naprawdę gonić, żeby to ogarnąć i żeby, wiecie, z nim coś zrobić, ogarnąć dom, ogarnąć tutaj filmy, ogarnąć maile. Naprawdę jest tego troszeczkę. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas. Widzimy się w następnych filmach, kochani. Pa!